Czy polska szkoła to przestrzeń debaty i równości, czy raczej delulu edukacyjnego systemu? W ramach segmentu Młodomowa współtworzonego z Obserwatorium Języka i Kultury Młodzieży Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach w maturze po godzinach tłumaczymy tym starszym to, co już świetnie wiedzą młodsi. Dziś przyglądamy się określeniu delulu. Słowo to wywodzi się od angielskiego delusion, czyli złudzenie. W młodomowie oznacza oderwanie od rzeczywistości, stan, w którym tworzymy sobie złudne nadzieje, miraże, szczególnie na tle romantycznym. Najczęściej chodzi o wyobrażone, jednostronne zauroczenie, takie, które istnieją w naszej głowie, a nie w realnym świecie. Z takiego delulu powstało kolejne hasło delusionship, czyli związek wyobrażony, a osoby, które najczęściej w niego wpadają, nazywają się Delulu Girl i Delulu Boy. Popularność tego zwrotu zawdzięczamy przede wszystkim fanom i fankom K-popu, którzy tworzyli fanfiki, kolaże czy komiksy, w których obsadzali samych siebie w rolach ukochanych swoich idoli. Na TikToku Delulu szybko zaczęło jednak funkcjonować szerzej, jako ironiczne określenie na sytuację, gdy ktoś wyobraża sobie coś, co raczej się nie wydarzy. Jak zauważa obserwatorium, to zjawisko ma dwa oblicza. Z jednej strony bywa zabawne i pomaga oswoić emocje, z drugiej niesie ryzyko utrwalenia złudzeń i oddalania się od rzeczywistości. A mówię o tym także dlatego, że w Polskim Radiu ukazał się nowy odcinek podcastu Matura po godzinach, podcastu Baby od Polskiego. Tym razem rozmawiałam z Kacprem Nowickim i Arturem Cnotalskim o tym, czy polska szkoła jest przestrzenią równości, debaty, czy raczej wielkim delulu systemu edukacyjnego. Zapraszam.